Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Tomek, Parking Polska. Dzisiaj, słuchajcie, tak nietypowo, bo nie będzie to samochód, ale jak widzicie, za mną stoi łado-, koparko ładowarka, dokładnie tak to się nazywa, Massey Ferguson. Zaraz zobaczymy sobie konkretnie, jaki to jest model. E, wygląda to naprawdę bardzo ciekawie, a w ogóle to jestem niedaleko Białegostoku i e, będę miał okazję pokazać Wam, jak taka ładowarka, koparko ładowarka wygląda. Szczerze powiedziawszy, nigdy w czymś takim nie siedziałem, nigdy czymś takim nie jeździłem. Tutaj konkretnie mamy model Massey Ferguson M F pięćdziesiąt. Zobaczmy, jak to wygląda. Tutaj jest tabliczka znamionowa. No i tak wynika, że mamy Massey Ferguson, brytyjska firma Manchester England, M F pięćdziesiąt H chyba w tym momencie. Tak to wygląda. Z tego, co zweryfikowałem, to mamy tutaj silnik o pojemności cztery przecinek jeden litra, który chyba osiąga moc jakąś w okolicy siedemdziesięciu koni mechanicznych. E, tutaj też mamy jakąś e, tabliczkę, no ale zobaczmy sobie, jak ta maszyna wygląda. Kawał pojazdu. Ok, <laughs> zobaczmy, czy da się otworzyć tę maszynę. Dobra, to ja zajrzę do środka i zobaczymy sobie, jak wygląda cała imprezka w środku. Więc w środku wita nas fotel, który, jak widzę, jest obracany. Tutaj mamy deskę rozdzielczą, zaraz spróbuję pokazać. No obracany, bo pewnie e, z jednej strony sterujemy koparką, czy tam ładowarką, a tu mamy z tej strony spychacz i tu możemy jechać. Więc tak naprawdę mamy tutaj sporo różnych dźwigienek. Zacznę sobie tutaj od tyłu. Mamy tutaj pedał i różnego rodzaju przekładnie, nie wiem, cokolwiek. Tutaj też mamy coś do sterowania, kompletnie nie wiem, do czego to jest. Może za chwilę się dowiem.
Tu również mamy jakieś przekładnie. Tu jest jakaś chyba skrzynia biegów. O, usiadłem i tak się śmiesznie zapadłem. Tu mamy skrzynię biegów. No i oczywiście kierownica z jakąś tam deską rozdzielczą. Eee, z różnymi przyciskami na światła. Tutaj mamy chyba skrzynię biegów. Tu jest pewnie zapłon. Tu mamy wskaźniki benzyny, być może oleju albo ciśnienia. Hmm. Tutaj też coś jest blokowane. O, światła awaryjne. Dobra. No i jaki jest widok, słuchajcie, w tej koparce? Ładowarko koparce. No całkiem spoko. O, tutaj jeszcze na górze są jakieś głośniczki chyba nawet. No powiem wam, że wygląda to ciekawie. Fajnie. Tutaj mamy pedały oczywiście. Kompletnie nie wiem, pewnie to jest gaz, zakładam. Hamulec może. Sprzęgło. Więc zobaczmy sobie ten środek. Tu jakieś mamy kontrolki. Troszkę już jest tutaj ubrudzone. Dobre.
Bo jest gazowy, nie można zamknąć, otworzyć. Upuścić, se koło zmienić.
Spoko.
A jeżeli chodzi o tył, no tutaj to jest do sterowania, nie? Do zamykania, tutaj do podnoszenia jest takie łapy, co ona stoi na łapach, do opuszczania. No i co, ramię, sterowanie. Tu jest gaz. Gdzieś tam sterowanko. Otwierasz. Widzisz, takie tu nożne do wysuwania jeszcze, nie?
Zobaczcie, jak to daleko sięga. To jest lekką ręką z jakieś cztery i pół metra. Okej.
Bo to jest, widzisz, teleskopowa. Ona ma większy zasięg wtedy niż taka normalna, bo są bez teleskopu też.
No to prawie mogę się poczuć tutaj jak bob budowniczy w środku. Powiem Wam, że przestrzeni jest całkiem sporo i widok w zasadzie to jest trzysta sześćdziesiąt stopni. Widzimy wszystko, co się dzieje dookoła. Jestem dosyć wysoko. Widzę oczywiście przed sobą tak jakby maskę z pokrywą, pod którą znajduje się silnik tego pojazdu. Na końcu jest oczywiście łycha z pychacza. No, no co, no, siedzenie jak siedzenie, całkiem wygodnie mi się tutaj siedzi. Pewnie tu klimatyzacji nie ma jako takiej, jeżeli by się pracowało w jakimś upale, no ale jest to, jest to ładowarko koparka, więc jest to miejsce, jest to budowlany pojazd, który służy do wyrównywania terenu, do kopania jakichś tam dziur i tak dalej. Także no jest to ciekawe, bardzo mi się podoba tutaj w środku.